Witajcie z kurde. Czekajcie. Bo mam taki sorry. I witajcie, moi drodzy, dziś znowu FIFA. Tak. Tak. Znowu FIFA dzisiaj. E, oczywiście widzowie, bardzo wam gratuluję z tego roku szkolnego, że wytrzymaliście. E, mam nadzieję, że dobre świadectwa dostaliście. Bardzo wam gratuluję jeszcze raz. A lecimy teraz z odcinkiem. Dziś gramy reprezentacjami. E, nie, ja gram resztą świata. Ja chcę grać e, jako Ronaldinho. Ja jako Ronaldinho będę grał. Z Barceloną. Tak?
Jeszcze tylko kilka chwil i będzie można zapomnieć o całym świecie.
Dobra. Widzowie właśnie w Żabce dodali taki syp niebieskie.
Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich.
Już były dwie paczki. Piłem e, e, drugą i została teraz jedna paczka.
To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Dobra. No kurde.
Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Mamy wysokie oczekiwania względem dzisiejszego spotkania, ale liczymy, że obie drużyny dostarczą wrażeń, które zaspokoją najwybredniejszych koneserów futbolu.
Nie, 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 ło, Rudy, nie fauluj. Dobra. Ale Rudy dobrze zablokował.
Stawka jest wysoka, dlatego myślę, że obie drużyny dadzą z siebie wszystko.
Ronaldinho.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Lewandowski. Lamine Yamal. Gdzie tu mamy Ronaldinho?
Teraz Gullit.
A gdzie jest Ronaldinho, proszę państwa?
Paul Scholes.
Ślepota jestem, osiemdziesiątka.
Łatwo teraz odjeżdża obrońcy.
Ronaldinho strzeli.
Czy trafi do siatki? I gol!
Oczywiście.
Już w pierwszych minutach wpisuje się na listę strzelców.
Trafi, trafi. Ronaldinho. Ronaldinho. <sighs>
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą.
Dobra.
Tak to się robi, szanowni państwo.
Dobra.
Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Kiedyś widzowie grali, grałem turniej taki, to był sędzia. E, ktoś tam sfaulował, już nie pamiętam kto, a to było dawno.
Ale podanie nie trafia do adresata.
Ktoś tam sfaulował, to było w zimę. E, I sędzia powiedział, że jest żółta kartka. I ten, który sfaulował, powiedział, jaka żółta kartka? A, a ten, a sędzia powiedział, no żółta kartka, sfaulowałeś go.
Do Cafu. Eric Cantona.
A ten, a ten, co sfaulował, powiedział, będę cię nawiedzać w nocy.
Rywale przejmują piłkę.
Nie no, oczywiście sobie widzowie zmyśliłem. <laughs> Widzowie, oczywiście, że sobie zmyśliłem.
I teraz Pele. Nie utrzymali teraz piłki.
Dobra.
Co jest grane?
Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik.
Aj, żółta, żółty kartonik.
Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób.
Jezu, jakie te zdjęcia są niektórych piłkarzy. I lecę do końca, lecę. Nie zatrzymam się, gdy ciemno jest.
Przy piłce Ronaldinho.
Tata za rękę prowadzi mnie.
Przy takiej interwencji rywal jest bezradny.
Dobra. Dobra. Dobra.
Teraz jest niepilnowany.
Będzie dośrodkowanie, patrzcie.
I dalej groźnie.
Aj, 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 kurde!
Oj, proszę. Udana interwencja przy dośrodkowaniu.
Ostatnio ten, jak strzelałem, to samobuja Barcelona strzeliła. Czy tam ktoś inny, ale wiem, że ktoś strzelił samobuja ostatnio, jak grałem w FIFA.
Odzyskana piłka. Dobre zachowanie.
To nie było y, na odcinku.
Pele. Okazja, jak marzenie. Ciągle pachnie bramką.
Gol.
Bramkarz opuścił posterunek. Wystarczyło trafić między słupki.
No.
Gol to gol.
Gol, gol, gol. Goat. Jezu, ten jaki, jaką fryzurę ma. Bo widzę, kolkę mam.
Na razie dwa zero.
Jezu, jakie te zdjęcia piłkarzy wyglądają. To jest stary klub. Nie.
Faul w takim momencie.
Czerwona.
Czy zobaczy drugą żółtą kartkę?
Oj, kurde.
No i cóż, inaczej być nie mogło. Druga żółta kartka i wylatuje z boiska.
Ronaldinho dostał? Nie.
Niemądre zachowanie, przecież z kartką na koncie nie można tak grać.
Oj, Lewandowski. Lewandowski sfaulowany.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką.
Rudy to kiwać nie umie. Rudemu nikt nie podaje.
Nie tym razem. Strata.
Dobra. Nie no, ja nie lubię rudych ludzi. Wow, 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 wow! Wow, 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 wow!
Mamy korzyść i Barcelona wciąż w ataku.
Ale w brzuch mu wjechałem.
Sędzia puszcza grę. Doskonale Cantona zabrał rywalowi piłkę. Ale może teraz będzie szansa. Uwaga, dalej groźnie.
Ronaldinho!
Znakomita interwencja.
Kurde, jak Pele tego nie strzelił.
Znakomita. Eric Cantona. Co zrobi w tej sytuacji? No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie.
Faul był. Dobra.
Świetnie teraz w obronie.
Rudy to kiwać nie umie.
Wyczekali rywala. Znów są przy piłce.
Dobra. O, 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 dawaj, dawaj.
Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają.
Dobra.
Już teraz zapowiada się groźnie.
Dobra. Tego.
Lewandowski.
Musimy... O Boże, widzę, jak się spociłem.
Doskok do rywala i po akcji.
Ale mnie kolka łapie.
Ała. Aj, czekajcie widzowie, kolka. A! Ale szczypie. A. Nie no nie. Widzowie, chyba zakończymy. Nie no nie, kończymy ten odcinek. Nara, sorry widzowie. Kończymy. A. A.